Witajcie w kolejnym odcinku Pigeoncraft. Dzisiaj jest ze mną.
Damin!
No, on też teraz jest youtuberem. Nagrywa też swoje filmiki. Yy, yy, dzisiaj będzie, i dzisiaj będziemy z Daminem gadać przez komentarze.
Dzisiaj będzie kolejny filmiczek.
Yy,
Weź na swojego tableta i nagraj odcinek, jak, jak piszemy.
yy, Dami, Damin yy, ma teraz wielkiego tableta, popatrzcie, jaki wielki ten tablet. Dostał na, na urodziny.
Urodziny.
Jaki wielki ten tablet. No. Dobra, musimy chyba zrobić cięcie, bo widzowie nic nie widzą.
No, by nic nie widzą, bo jest noc, to zróbcie, to zrób cięcie,
Właśnie. Jesteśmy po cięciu. Eee, teraz jest już ładnie. <clears throat> Cięcie nie, nawet nie trwało pięć minut, tylko parę sekund. Dobra. Mm. Zombiak tam z tyłu idzie. Weź to, będziesz mieć łóżko. Damin. Damin ma jeszcze taką piękną grę, taką strzelankę, tylko że nie może to nagrać. Bo...
bo potrzebuję internet.
No a ja nie znam hasła. Tu mamy punkty sto cztery, level jeden.
Mam jeszcze jedną fajną strzelankę, ale mo- może widzom się nie podobać.
Mhm. Dobra. Tam zombiak, idź, idź go zabij. Będziesz mieć i, łóżko.
Na razie mi łóżko nie jest potrzebne. Na razie mi, pamiętaj, zawsze drewno trzeba.
Nie, weź łóżko i... Bo, no dobra, nie będziesz mógł spać. Widzowie nic nie będą widzieć. Będziemy musieli zrobić kolejne cięcie.
Poczekaj, tylko to wezmę. Zobaczymy. pięćdziesiąt dwa drewna wystarczy.
Crafting kogoś na razie. To nie będziesz mógł zrobić. Niszcz go. Ojej. O Boże, Boże, Boże.
A weź pokaż większy ekran. By, byś musiał trochę rękę do tyłu dać.
Dobra. Graj. Czemu ci gadamy? Dobra. Ząbek kolejny zabij. Tak, zginie. Zginiesz. A nie, wygrałeś.
Slime mnie goli. Goni. Przepraszam, goli. Jest takie w ogóle słowo? Jest bardziej się nie znam na języku polskim. Czemu się śmiejesz? Czemu mnie bije? Ja nie chciałem sadzonki. Babcie. Dobra. Bijemy go. Jesteś słaby.
Ja bym się śmiał, jakbyś przegrał.
Ja też. <gasps> Budujemy domek.
Ale piękne, ale to wielkie!
Będzie duży domek.
Krypciu. Skrypciu, skrypciu.
Krypciu. Szybciu.
O fuck!
Zabiję obydwóch znarków.
Lepiej się nie lej, bo może zginąć. Jakie szczęście. Jakby się śmiał, jakbyś zginął, a Creeper by wybuchł. Jakby się śmiał, jakby Creeper zginął, a, aby wybuchł, wybuchł. Bo jak zabijesz Creepera, co nie? To jak zabijesz Creepera, to zładź i jego dźwięk tak... Co nie?
Mhm.
Sorki, to taki dźwięk z mojego telefonu. Dobra, dawaj. Boss, wielki boss.
Boss.
Boss, wielki boss.
Wielki boss. Skąd?
Co?
Nic.
Nie gadaj takich rzeczy, opie. I dobrze, że nic nie słyszał.
Mhm.
No, no weź przestań.
Mhm. Zbieram drewno. Mhm. Mhm. Zbieram drewno. <laughs>
Kolejny. Nie, myślałem.
Ja też myślałam.
Tam coś jest, czekaj tam w dół bardziej.
Ja szukałam kopalni, pamiętaj. Kopalnie najważniejsze.
O, przepraszam, że w tamtym odcinku mówiłem, że mówiliśmy, że te, te, malu, te, te malutkie bossy to niby, to nie są bossy, tylko to są te.
Malutkie kopalnie.
To są malutkie kopalnie, to, to, to są malutkie kopalnie, to, nie, to są kopalnie. To, nie, to nie jest boss, tylko kopalnie. Myślę, tak kiedyś, Damian tak kiedyś powiedział, Damin kiedyś tak powiedział, że
Bo myślałam, że to boss. I jak, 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 jak tamto ten stary.
myśl, myślał.
Jak, jak tamto duże. To tamto duże to jest tylko boss.
Tam jak, przy, jak, jak zabijecie go, jak zabijecie go, to przyszliście całego Pigeoncraft.
To schody do góry. Nie schody w dół, tylko
Ja, a jak nawet go zabiję, tego bossa wielkiego, to będę nadal grać, bo to fajna gierka.
to ci wyłączy się w ogóle mapka.
To będę od nowa grać.
Ja też. Co jest owecka. Ciekawe, co owce dają. Ciekawe, co z tym można zrobić.
Nie wiem. Zabijesz tlen, a będziesz mieć tego.
Wiem, co...
Latarnię.
Bije się, bije się, bije się, bije się.
Zrobię, jak będziesz mieć łóżko.
O, dwa.
Łóżko. Jest. Ile masz tego? Zobacz. Trzy. Potrzebujesz jeszcze cztery, żeby mieć.
Kolejny.
Jest ile? Siedem. Łóżko sobie może zrobić.
Od ośmiu.
Już.
Osiem trzeba mieć.
Nie, siedem.
Kwiatki mocy. Kwiatki się przydadzą, od razu mówię. Można zrobić miksturkę mocy.
Mam miksturkę. Szybko, miksturka szybkości, szybkości biegania, to ona się szybko kończy strasznie.
Chyba siły chciałeś powiedzieć.
Czemu ty wyciszyłeś dźwięk?
Nie wiem, przypadek. Slime, będę miał latarnię.
Dobra, idź. Zobacz, zobacz. Ale lepiej nie kłaść teraz craftinga. Lub sobie gdzie indziej domek.
No szukam tego, tego dziwnego czegoś.
To my zrobimy cięcie. Jak Damian znajdzie, to wtedy będziemy po cięciu. Jesteśmy po cięciu. Damian, jesteśmy po cięciu. Damian znalazł już y, tą kopalnię. Tutaj widzimy.
Yy, to była tutaj z drugiej strony, a musieliśmy robić cięcie. Dobra, dosyć to cięcie nie było długie, ale okej. Mm, damy na szósty level. Nie szalej. Jaki wielki ten tablet. Ale fajne jest w Pigeoncraft, że, że nie musisz, że z kobla wypada węg-, węgiel, bo w prawdziwym Minecrafcie wypada, z ni-, wypada tylko kobl z, ko-, z kobla, a, a nie musisz szukać tego y, potem węgla. To jest, tak, to jest fajne w tym Pigeoncrafcie, że niszczysz kobla, to wypada też dre-, węgiel. No.
I co mam jeszcze mówić? Dziś, dzisiaj będzie odcinek też z, z zwierzętami.
Aniele.
A tu też możecie oglądać. One się tak nazywają tylko.
To ja, ja myślałem, ja myśl, ja myślałem, jaki, jaki to śmiech, chłop.
Z G T A dwa odcinki.
Co ja nie wiedziałem, co to o co chodzi z tym aniele. A potem się myślałem, że to może tak się nazywają te.
No, się domyślałaś, czy ja ci powiedziałam, nie wiem.
To jak zrobimy cięcie, a jak dużo, dużo tych cięć jest dużo, trochę, dużo tych cięć. Ale dobra, my będziemy po cięciu, jak Damian skończy swój dom. Jesteśmy po cięciu. Damian y, właśnie już skończył swój domek. Y, łóżko, łóżko tutaj nie jest.
Y, Łóżko nie... Albo dobra, łóżko zrobimy. Teraz. Łóżko jest...
Na blok, na items. Nie, na tym, na tym chyba, na trzecim, na de decoration.
Na trzecim, no na trzecim.
Jest, mówiłem, że za siedem. Ha, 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 masz łóżko. Ha, ha, ha.
Co chciałem? Nie chciałem tego.
Łóżko. Łóżko połóż. Nie tutaj, bardziej w rogu, no ale tutaj sobie połóż w rogu. Tutaj, no tu. O, dobrze. Bardzo dobrze. I jak żeby, chcesz, jak chcesz, żeby spać, to musisz naciskać ten, no, ten, yy, pleczaczek. Tu mamy plecaczek oczywiście. Tak, wielki, taki malutki ten plecak. Co ty robisz? Itemy?
Mhm.
Idziesz do kopalni?
No.
To idź. Ile ty masz tych itemów? Dobra, idź do tej kopalni. Jej, robisz sobie ten. Też tak umiem.
Potem zboże sobie z- zrobisz. Ale fajnie. Nie depcz tego. A slime ci może wejść na to i będzie po tym.
Wiem.
Żebyś, żebyś, musisz...
To, to, to zrobię murek.
Wiesz jak to szybko, wiesz jak szybko ten y, wypada z tego, ten? Wypada z, y, wiesz jak to szybko te, rośnie?
Wiem, wiem, wiem. Bardzo, co nie? Opła- opłaca się to robić.
Ale nie, do, weź już, y, musisz wiesz co zrobić, żeby, żeby ten, żeby, weź tą trawę, y, będzie, będziesz miał.
Wiem, wiem. Przecież też oglądam jego odcinek.
Ten odcinek już trwa dziesięć minut.
Krótko.
Deptał se. No brać do tej kopalni, potem co to zrobisz. Chlebuś. Co ty robisz? Nie sadź tego.
Tylko trzymam.
Dobra, idź do kopalni.
Do kopalni teraz. Co ty, jak, jakich dymków nie mam? No, no mam jakieś, ale...
Nie masz jedzenia chyba nawet.
Mam dużo jabłek. Tylko jedno zrobię. Tylko zapomniałem co. Wiem co.
Latarnię?
Tu nie. Tu się robi drzwi. Wiesz, co ja chcę zrobić?
To zrób drzwi, zrób sobie drzwi. Drzwi to dor, drzwi do dor. Daj to dor, to trzecia. Nie to!
Wiem, ale ja co chcę.
Patrz, jak już szybko rośnie.
Żaden sla...
Położył sobie na podwórku, że rozwalił sobie domek. Ile masz tego? Zero. Dobry. Dobry. Kaktus wszedł. Rozwali sobie planszę.
No, pokaż, jak, jaki ty masz domek. Wszędzie są itemki w twoim domku. Porozwalane. Nawet nie masz w kątach.
Ma ładnie od ciebie.
Tu jest siekierka. Zdeptam to po prostu. O. Albo coś tu zdeptam to.
Yy... Czemu nie idziesz do kopalni?
Bo coś fajnie.
Ja właśnie nie wiem, jak znaleźć diaksy.
O, to, to... Kiedyś, kiedyś pokażę.
Może głęboko na dole są gdzieś?
Od bossa tylko wypadają.
Co?
Od tego... Nie.
Od bossa tylko... To bez sensu.
Nie. Nie.
Mam wejść do tego bossa z diamentowymi mieczami, jak nawet nie mam diaksów. Bez sensu.
No właśnie, dziwne, co nie?
Chyba, to chyba w tej kopalni może zna można znaleźć.
No.
Może z czegoś wypada? Nie wiem.
Co to jest w ogóle? Dobra, nieważne. Nie, nic tu nie widzieliście. To, to jest to? Tak, to to. To już wiem, które to będzie. Nie to, nie to, nie to, nie to, to. I koniec. Slime to nie... A fajnie to zrobiłem. Dobrze.
Już masz ten!
I, i już mam piękny ogródek.
Weź to zbierz. Co to jest?
Ściana.
Dobra, sobie też. Ściana?
No.
Serio, tego nie widziałem. A ile twój odcinek trwał z Wiedźmina?
Wiedźmina kilka minut.
Ile? piętnaście?
Dziesięć.
Mój, no, mój trwa trzynaście. Wrzuci się.
No, to chyba kończymy ten odcinek.
Dziękujemy za oglądanie tego odcinka. Na razie!